Witajcie w dzisiejszym odcinku. Dziś zagramy w War Thunders. Już mi się załadowało. I zostawcie pod tym odcinkiem 500 łapek w górę. Proszę was, zostawcie tyle aż. I pod tym kanałem też 100 tysięcy subów. Proszę was. Jak coś, to zmieniam na fajnego czołga. Na przykład na tego. Jak coś, to jest piątka. Tak, to piątka, a to czwórka. To szóstka. Bierzemy szóstkę. Bitwa. I uwaga, uwaga, bęk. Jak coś, to bęk. O kurde. Mamy przesadę. Zobaczcie. Patrz, jaką on. Aha, akurat tutaj 1, 4, 4, 1, 7, 4, 1, 7, 2, 8. Znaczy 4, 8. Akurat tutaj też ma. Zaczynamy. Już zaczynamy. Dobra, możemy jechać. Jak coś, to kibicujcie mnie, czy wygram, czy nie. Dobra. Lecimy, let's go! Aha, w beczki wleciałem. Let's go! Go, go, go! To jest... Dobra, jadę do tamtego. Dobra, jadę do tamtego, bo tam jest sam. O, widzieliście, ile mu zabrało? No. Teraz muszę być... Dobra, wjeżdżamy do...
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Ła! O, proszę, proszę, proszę pana. Proszę bardzo. Co ja właśnie zrobiłem swojego?
Trafili celowniczego.
Czy ja chciałem zastrzelić swojego?
Zastąpcie go.
Czy... Aha. Zastrzeliłem w niego. O, proszę, proszę, nie atakować mojego kolegi. Proszę, proszę, kto tu się znalazł? No, no co? No, co, cwaniaku, wygrasz z nami? Nie, przegrasz.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
<laughs> Ale mamy rurę.
To musiał poczuć.
Dobra, 4. O, teraz już przegiął. Klikam jedynkę i będzie mocny strzał. B.
Ten już do nikogo.
Na hita.
Porwaliśmy.
No kurde. Nie udało mi się, obserwujemy innych.
Okej. Let's go, go, go. Dawaj, dasz sobie radę. Tak jak tam. Kurde. Jednego załatwiłem chociaż. Ten ma w ogóle piątkę, a ja szóstkę. W ogóle? Jak coś, to napiszcie w komentarzach, czy dobrze mówię, czy źle. Bo czasami się myli, że na przykład kreska, znaczy, że V i V i po prawej stronie kreseczka, czyli jedynka, to może być szóstka albo czwórka, nie wiem. Napiszcie mi w komentarzach. Dobra. Kurde, nie dam sobie radę. Jaki ten ma czołg? Matko Boska. Ten czołg jest najlepszy. Porażka, o kurde, chociaż mam jednego czołga. Jak coś, to proszę zostawcie mi 10 tysięcy subów. Proszę was. Widzicie? Czemu tu pokazałem jeden strzał, o co chodzi? Dobra, nara. Kij z tym. Dobra. Teraz... Czy mi się włączyła... Co to jest nowa gra? Co to jest? Aha! To jest World Thunders. Po prostu nie wiem. Po prostu nie wiedziałem co to. Aha, ma swojego pieska, czołga i żonę. Co? O co tutaj chodzi? Tu jest czołg, który atakuje, a to jest normalny czołg. O co chodzi? A dalej? Zimowy, o święta, niedługo się zbliżają. O, fajny kotek! Dobra, wychodzę stąd, bo to mnie zadziwiło. Jak coś, to teraz co? Pokolorować swój czołg? Tak, ja lubię niebieski. Aha, zapomniałem. O, wow. Kraj? Uuu, lala. Aha, mam akurat. I uwaga, uwaga. Kurka wodna. Chociaż prawie był czołg najlepszy. Jeszcze raz. Kurde. 50. Chcę mieć tego czołga. Dobra. Powiedzcie mi. Aha, tu mam. Uuu. A za 30, kurka wodna.
O co tutaj chodzi, że ciągle mi telegramy? Nie za nie kliknąłem. Nie dzięki, proszę mi tego nie robić. Nie róbcie mi na złość. Piątka. Najlepszy czołg. O, matko boska, ja chcę ten. Badaj. Kurka. O tak! Jezu, jo! O, jaki polski czołg! Ja!
It's time to rock out to Megadeth.
Aha.
We are Megadeth, and we're about to meet Vic Rattlehead and get even more metal.
Jak coś, to co jest z tymi reklamami?
We got tanks.
Przed chwilką była inna, a teraz jest inna.
And now we're headed to Wargaming's Metal Fest. Yeah!
Powiedzcie mi, co się dzieje z tą reklamą. Co? What the fuck? No. Bitwa! Teraz przegięliście. <laughs> XD, same piątki, XD. XD. Ja mam Wirty 16 2022. Jest 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobrze mówię? Napiszcie mi w komentarzach. Proszę. No proszę, napiszcie mi. 85, aż będziemy czekać. Ja. O, ma wszystko. Prawie. Prawie wszystko. Gdzie ty w ogóle jedziesz? Przecież aha, XD. Gdzie ty? Gdzie ja? Uważaj, jak jedziesz. Rekord świata, mam nowego czołga. Do tego piątka. Tam już się pojawili? No proszę bardzo, chociaż będę miał A. Tak jak w alfabecie polskim. Jak coś, to ja umiem. A, O, B, C, C, coś tam, coś tam. Wjeżdżamy i zabieram tą flagę. Hi, hi, hi. Wszystko tutaj nie ma być. A, rozwalamy auto. No, a, tego nie myślę. Czy to jest kawałek czołga? Starego? Tak, to czołga XD. Dobra, mam A. I teraz muszę B, C. Dobra, let's go, let's go, go, go. Tylko że będzie bardzo duży problem, bo ich tam jest dużo. A, przecież jak tutaj jest.
Ho, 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 ho. Hej. Co, co?
Jest nasz.
Oberwałeś? No proszę bardzo, na hita będzie. No dobra, dawaj do mnie.
Cel zlikwidowany.
Panie.
Następny proszę.
O, tak, tak, tak. Tak, dawaj, dawaj, dawajcie, dawajcie, nawalajcie. Nich, dawajcie, dawajcie, wygramy, dawajcie. Szybciej, szybciej. O, polski czołg wygra. Tak, tak, jest, zrobimy tą flagę, jej. Polski czołg to najlepszy czołg. To jest chyba czołg Rzeczpospolitej. Tak, bo to jest czołg Rzeczpospolitej. O kurde, pomocy? No proszę bardzo. Zleję wam kubkę i będzie hopcala. Oj, tam się jaki z niego bambol. No właśnie, że z nich jest bamboli. Dawajcie, atakujemy. Ha, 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 ha. Peł.
Dostał!
Jedynka to najlepszy, bo tam jest czołg. Wygraliśmy? Jej! Wygraliśmy! 1000 punktów! Zwycięstwo to jest rekord świata! To jest rekord świata, uwierzycie mi. Dobra. Dziękuję bardzo wam. Dziękuję, dziękuję. To jest najlepszy czołg. A ciekawe, czy jeszcze mogę. Tak mogę! O, rekord świata! Rekord świata, nie uwierzycie. Dobrze. Teraz tym muszę się męczyć, ja nie wytrzymam. Że co? Że co? Porąbało ich chyba. Przecież nawet nie mam tyle aż. Ile to kosztuje? Co? Co? 24 tysiąca gwiazd? Nie, ja nie kupuję. Jak coś, to zostawcie pod tym odcinkiem 500 łapek w górę, to nagram następny odcinek. See you later. Bye. Bye bye.